Zatrzymali pociąg, później zastraszali pasażerów, w końcu urządzili prawdziwą bitwę. Tak wyglądał wyjazd na mecz do Szczecina sympatyków Motoru Lublin. Prawie całą drogę eskortowali ich policjanci. Prawie, bo chuligani wykorzystali moment, gdy funkcjonariusze wysiedli z pociągu.
To zdjęcia z maja, ale sytuacja identyczna z tą, jaką obserwowali pasażerowie wracający z Warszawy porannym pociągiem. Mateusz Niedźwiecki wracał z koncertu.
Widzieliśmy, jak kilku kibiców przechodzi przez nas, przez nasz wagon. Jeden zakładał wtedy kominiarkę. No i już było jasne, że coś się na pewno będzie działo.
Kiedy pociąg wyjechał z Warszawy, byli w nim i pseudokibice, i policjanci. Kiedy minął Poznań i zatrzymał się w Krzyżu, mazowiecka policja wysiadła. Po piętnastu minutach we wsi Dowiny pseudokibice zatrzymali skład i na polu stoczyli bitwę z kibicami Lecha Poznań.
No jak przeszli za mną i e, wszyscy tak, tak, takie spore karki i nagrywasz, nie nagrywaj, wszystko kasujcie i, i tak, no to można było się trochę przestraszyć.
Pasażerowie byli przerażeni. Pseudokibice grozili, że jeśli ktoś nagra ich ekscesy, zrobią krzywdę.
Najbardziej przerażające było to, że nikt nie był w stanie nad tym zapanować. Ekipa z pociągu po prostu bezradna chodziła, nie wiedzieli, co mają zrobić, ale mówili, że to się często zdarza właśnie na takich odcinkach.
Po bitwie pseudokibice z powrotem wsiedli do pociągu. Pasażerom nikt nie zapewnił ochrony.
Pracują u nas ludzie cywilni i no, oni ze swojej strony dołożyli wszelkich starań, aby, aby to uniknąć. Dlaczego nie było dalszego konwoju, no nie umiem odpowiedzieć.
Agata też była w pociągu. Na policję dzwoniła kilkakrotnie. Funkcjonariusze z Gorzowa wsiedli dopiero po pięćdziesięciu minutach na stacji w Dobiegniewie.
Nie może być tak, że na granicy województw cała policja musi wysiąść i musimy przez godzinę jazdy czekać na następny kordon policji. To jest w ogóle bez sensu i kto to ustalał.
Policja nie potrafi wytłumaczyć, dlaczego pseudokibice jechali samopas.
Zgodnie z przepisami, ze wszystkimi normami odbywa się to w ten sposób, że na stacjach, gdzie pociąg się zatrzymuje, jest ta stacja pod takim nadzorem policjantów i tak to się stało i w tym przypadku.
Zdaniem policji to standardowa procedura, jednak pasażerom, którzy przeżyli koszmar, trudno to wytłumaczyć.